Miałem zacząć ten film od prawdziwego trzęsienia ziemi. Znalazłem analizę sieciową z Nature, w której dieta keto nokautuje wszystkie inne diety. Wynik ponad minus dziesięć kilogramów. Absolutny nokaut. Już układałem scenariusz. Keto królem redukcji. Nauka potwierdza. To byłby viral. Ale wiecie co? Coś mi nie pasowało. Zacząłem kopać głębiej, wszedłem w tabelki, metodologię, coś, co mało kto chce sprawdzać. I znalazłem to. To nie była prawdziwa dieta keto. To było pięćset kilokalorii. To nie była dieta ketogeniczna, którą porównuje się do innych diet. To była głodówka ketogenna. W świecie nauki to nazywa się cherry picking, wybieranie wisienek. Gdybym tak po prostu to wrzucił, dał wam taki nagłówek, bez sprawdzenia, bez swojego komentarza, to byłoby to po prostu nieuczciwe. Skłamałbym. Dlatego zróbmy to inaczej. Czy keto nadal działa, jeżeli nie głodujesz? Co z twoimi mięśniami? Co z funkcją nerek? Co z twoim zdrowiem? Sprawdźmy to. Skoro wyrzuciliśmy badanie, które porównuje głodówkę ketogeniczną z innymi dietami do kosza, to czy to oznacza, że dieta ketogeniczna nie działa w redukcji masy ciała? Absolutnie nie. Dieta keto może być fantastycznym, bardzo skutecznym narzędziem dzięki temu, że zwiększa sygnały sytości, zmniejsza sygnały głodu oraz powoduje ten początkowy boost w postaci dodatkowej utraty kilogramów z tytułu wody i glikogenu, który potrafi dać ogromną motywację na początku, co potrafi być bardzo ważne w tym, by w ogóle chcieć zacząć dbać o siebie. Więc tak, waga w dół, tłuszcz znika. Ale tutaj może pojawić się twój kolega z siłowni i powiedzieć: stary, ty na diecie keto tracisz mięśnie. I wiecie co? Jeżeli popatrzymy na wykresy i tabelki, to okazuje się, że tak, spada całkowita masa ciała, spada tłuszczowa masa ciała i spada ta beztłuszczowa masa ciała też. To bardzo częsty zarzut. Obcinasz węgle, to stracisz mięśnie i stracisz siłę. I muszę być z wami szczery. Mam tutaj najnowszą metaanalizę na trzydziestu trzech różnych badaniach na ludziach, w której autorzy piszą wprost. Dieta ketogeniczna nie ma negatywnego wpływu na masę i siłę mięśni, ale jeżeli zejdziecie głębiej i wczytacie się w wyniki, zauważycie tam pewną utratę, pewien minus. Bo grupa keto statystycznie straciła więcej, uwaga, beztłuszczowej masy ciała. Czyli co? Beztłuszczowa utrata masy ciała to utrata mięśni, tak? No, nie do końca tak. Pomiar składu ciała za pomocą DEXA, choć jest najbardziej precyzyjny, dużo bardziej precyzyjny niż popularne wagi dietetyczne i często wykorzystywany w badaniach naukowych, ma pewien szkopuł, o którym warto wiedzieć. I coś wam pokażę.
Dla deksy beztłuszczowa masa ciała to wielki wór, do którego wrzuca owszem masę mięśniową, ale również wodę i glikogen. To jest twój mięsień na węglach, napuchnięty wodą, a to jest twój mięsień na keto. Wycisnęliśmy gąbkę. Gąbka jest lżejsza, ale czy gąbka została zniszczona? Czy straciliśmy gąbkę? Absolutnie nie. Deksa może krzyczeć ubytek beztłuszczowej masy ciała, ale gąbka dalej pozostaje taka sama. Tak samo jak mięsień. Po prostu wody i glikogenu może być mniej na diecie keto. Skąd to wiemy? Jak możemy to lepiej sprawdzić? Jak możemy się upewnić, że naprawdę chodzi o to, a nie o utratę masy mięśniowej? Ano, badacze zwrócili uwagę również na siłę. I tutaj nie było żadnych różnic. Gdybyście palili naprawdę mięśnie, to wasza siła raczej leciałaby na łeb na szyję. Okej, skoro wagę i mięśnie mamy wyjaśnione, to pozostaje absolutnie ostatnie kluczowe pytanie, kluczowe dla mnie. Co się dzieje z twoim zdrowiem na keto? I tu przechodzimy do kolejnej metaanalizy. I wiecie co? Mamy tutaj do czynienia z naprawdę fajną, mocną metaanalizą, bo jest tutaj sto czterdzieści dziewięć badań kontrolowanych włączonych do tej metaanalizy, przeprowadzonej na ponad dziewięciu tysiącach dorosłych w dwudziestu ośmiu łącznie krajach. To jest naprawdę gruby kaliber. I to badanie pokazuje fascynującą rzecz. Generalnie wzorce niskowęglowodanowe prowadzą do poprawy takiego wskaźnika jak na przykład HOMA I R, do spadku glukozy, do spadku leptyny, do poprawy funkcji wątroby i funkcji nerek. I uwaga, część badaczy mówi o tym, że efekty, te korzystne efekty nastąpiły bez wyraźnych różnic pomiędzy grupą, gdzie dochodzi do restrykcji kalorycznej, a grupą, gdzie stosowano diety izokaloryczne. Korzyści były tak czy siak w przypadku zastosowania diet z umiarkowaną i niską podażą węglowodanów. Rozumiecie to? Nawet jeżeli podaż kalorii była taka sama, to z samego faktu wprowadzenia restrykcji węglowodanowej dochodziło do korzyści zdrowotnych, szczególnie w tych trzech grupach badanych. Wśród kobiet, wśród osób z nadwagą i wśród osób z cukrzycą typu drugiego. A co z nerkami? Przecież keto niszczy nerki, prawda? No, dowody w tej metaanalizie mówią coś zgoła innego. Mówimy tutaj na przykład o poprawie wskaźnika U A C R. A u wielu pacjentów trzeba pamiętać o również tych pośrednich korzyściach, na przykład z tytułu zmniejszenia glikemii, poprawy tej glikemii. I zanim przejdę do podsumowania, jedna ważna uwaga. To nie znaczy, że keto to magia dla każdego. Są badania, gdzie ta dieta wypada gorzej, gdzie są pewne wątpliwości. I ja o tych badaniach wiem, ja z tymi badaniami się mierzę i uznaję, że one istnieją. Notabene sam często o nich dyskutuję i często kontestuję dietę keto właśnie na tym kanale. Nie jestem fanatykiem. Ale moim celem dzisiejszym było pokazanie tym najtwardszym krytykom diety keto, że istnieją naprawdę potężne dane, z którymi warto się w końcu zmierzyć. Jeżeli ktoś mówi wam, że dieta keto zjada mięśnie albo uszkadza nerki, to w świetle tych danych wychodzi trochę tak, jakby nie doczytał drobnego druku. Podsumowując, utrata wagi, Tak. Utrata mięśni? Nie. Trzeba uwzględnić wodę i glikogen. Poprawa zdrowia metabolicznego? Zdecydowanie na tak. Ale pamiętajcie, nie dla każdego, nie uniwersalnie i pod warunkiem, że dieta jest robiona z głową. A jeżeli chcesz wiedzieć, jak to robić z głową, na przykład jak z głową zadbać o nawodnienie i elektrolity, to zostawiam Ci tutaj mój poradnik. A na koniec mam pytanie do Ciebie. Czy zauważyłeś albo zauważyłaś spadek siły na diecie keto? Napisz w komentarzu, tak lub nie. Dzięki i do następnego.